Cześć, witajcie. Dzisiaj na serwis przyjechał do nas, <laughs> no można powiedzieć, że już taki, no może nie antyk, ale wzmacniacz Technicsa S U Z jeden, e, sprzęt, który no już ma swoje, swoje lata. Prawdopodobnie był wyprodukowany końcówka roku siedemdziesiątego dziewiątego lub początek osiemdziesiątego. I jeżeli chodzi o stan techniczny tego urządzenia, no to sami widzicie, że to jest wszystko, e, po prostu, e, brudne. Brudne to jest mało powiedziane. Nie wiem, czy gdzieś to ktoś trzymał na strychu, czy gdzieś indziej, ale mm, no generalnie dużo pracy będzie przy tym sprzęcie. E, kondensatory na pewno swoich parametrów nie trzymają. Po podłączeniu zauważyłem, że są jakieś szumy, trzaski, ale to po prostu, e, jest po prostu winą no, tego, że ten sprzęt był nie, nieużywany, nieodpalany już tyle lat. I no wiadomo, tam wszystko brud, brud, kurz, to wszystko zarosło, to wszystko trzeba wyczyścić, nasmarować. E, część rzeczy, czy tak jak elektrolity, pewnie trzeba będzie wymienić. No i odrestaurować po prostu trzeba będzie sprzęt właścicielowi oddać i tyle. Więc, e, to jest taki krótki film przed tym, co będziemy robić z tym sprzętem, co będzie się działo. Jeszcze postaram się go na chwilę tu przez żaróweczkę, e, włączyć, żeby Wam pokazać, co jeszcze, to jeszcze, to już wiadomo, że jedna z żarówek się świeci. Było jakieś wahnięcie, prawdopodobnie się załączył. Skoro właściciel chce, proszę bardzo, będziemy to, to robić. Także czas start. Zapraszam na dalszą część filmu. Cześć, słuchajcie, jestem <clears throat> na chwilę z powrotem. Rozebrałem już tego najdłuższego Alpsa. Przełącznik, on ma trzy pozycje. I teraz tak, czego nie należy robić, a często robią sprzedający sprzęt. Zalewają potencjometry, różnego rodzaju przełączniki, no jakimś kontaktem, jakimiś różnymi specyfikami. No i niestety później po jakimś czasie, mało to, że to jest wszystko usmarowane, nie wiadomo jak, brudne, tłuste, czarne, no to jakość takiego przełącznika później spada. No i później słyszymy w głośnikach trzaski, jakieś szpiki, no i nie wiadomo co jeszcze. Także tego robić nie wolno.
Co ja zrobię? Zastosuję tutaj znany nam środek argentum. Wykąpię to, położę to w argentum w takiej pozycji, tak żeby dochodziło do tego, do tej półki, żeby nie poszło wyżej, żeby nam tutaj nie pracowało na tych nóżkach. Później byłby problem z polutowaniem tych nóżek, dlatego tak to zrobimy. Oczywiście później to wszystko wyczyścimy, wykąpiemy to jeszcze później w izopropanolu, wyczyścimy i, i zrobię jeszcze zdjęcia, jak to wygląda, jak to wyglądało właśnie teraz i, i, po, i, i złożę to i, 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 i tyle tak naprawdę. Także nie psikamy potencjometrów ani różnych przełączników różnymi kontaktami i tak dalej, bo to jest metoda, owszem, ale krótkotrwała, która później tak naprawdę przynosi, no niestety, taką rzecz, że trzeba sprzęt oddać do serwisu, bo, bo coś nie działa. Także wrócę jeszcze za chwilę, a tymczasem biorę się za dalsze prace. Witam ponownie. Słuchajcie, wzmacniacz jest już prawie gotowy. Prace przebiegły bardzo dobrze, pomyślnie. Wszystko już jest na swoim miejscu, tak jak być powinno. Kondensatory wszystkie zostały wymienione na japońskie Nichicony i na Elne. Dodatkowo w torze głównym filtrującym zasilania mamy Mundorfy, czyli bardzo dobre kondensatory, jeżeli chodzi o Jakość, tak? O jakość tą później, którą każdy by chciał, żeby była taka jak najlepsza. Jeżeli chodzi później, co, co jeszcze w zasadzie? Tak, końcówka została już e, wysmarowana jeszcze raz, to już wszystko tam było powiedziane, tak mi się wydaje. E, przede wszystkim no, sprzęt nie był jeszcze, nie był jeszcze odpalony, więc możemy to zrobić, możemy to zrobić wspólnie. Ja podłączę teraz sprzęt. Przełącznik mamy, mamy na off, podłączam przez żarówkę. <clears throat> Także pierwsze odpalenie, zobaczymy, czy to w ogóle, czy to w ogóle ruszy nam. Żarówka rozbłysła chwilę. No wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Teraz zobaczymy, jak to świeci nam. No bardzo ładnie nam się to świeci. Bardzo ładnie. Tutaj z jednej strony mam doświetlenie okna, więc nie widać tego efektu dokładnie, jak to, jak to jest zrobione, ale postaram się sprzęt, sprzęt, że tak powiem, złożyć do kupy, podłączyć jeszcze go pod oscyloskop, sprawdzić jeszcze go na oscyloskopie. Tu jakiś włosek. Na oscyloskopie go jeszcze sprawdzimy. Podłączymy może go jeszcze później pod R M A. Zobaczymy, jakie ma parametry, ale to już, to już poza kadrem zrobię. I no i tak naprawdę widzicie, no tyle pracy było, a tak naprawdę sprzęt, który kupujemy, chcielibyśmy, żeby tak naprawdę wyglądał jak nowy. No niestety trzeba poświęcić temu bardzo, bardzo dużo prac. To nie jest tak, że, że sprzęt sam się zrobi, sam się naprawi. Tak nigdy nie jest. Jest to ten sam sprzęt, bo może raz ktoś powie, że a, to inny jest. Nie, nie, nie. To jest numer seryjny, dokładnie ten sam, co był na filmie wcześniej. Także wszystko zostało wymyte, wyczyszczone, zakonserwowane, tak jak być powinno. I tak powinno być. Tak powinien być serwisowany sprzęt, a nie tylko jakimś kontaktem, psikanie po, po potencjometrach, po różnych stykach, po, no to, to tego się tak nie robi. Nie robi się, słuchajcie, tego jak macie tak robić, to w ogóle najlepiej nie róbcie w ten sposób. Bo tylko niszczycie swój sprzęt, doprowadzacie go do tak naprawdę do ruiny. Także ja pozdrawiam wszystkich. Następny ocalały Technics. Klient będzie zadowolony na sto procent. Także pozdrawiam i do zobaczenia.